Dzień dobry widzowie, kolejny odcinek, kolejny Robloxik z Krystiankiem Grow a Garden. Dzień dobry!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Krystianka nie ma na serwerze, jest z nami duchowo, jest z nami na Discordzie, a dzisiaj w końcu testujemy najdroższe, najnowsze, najlepsze rośliny z nowego update. Tylko muszę sobie zrobić jedną rzecz, wiesz jaką? Muszę sobie posprzątać tutaj pasecek.
Jaką?
Pasecek. Jak sobie posprzątam pasecek, w ogóle patrz, jak mam czyściutki ekwipunek, widzisz to?
Pasecek.
Jak to jest ładnie? Patrz, tutaj mam trochę seedsów, tutaj nie mam nic praktycznie, tylko tu mam sunflowera na jakiś event tam.
Dziwne, dziwne, podejrzane.
Ale! To nie, to jest zwykłe, to jest zwykłe.
Śmierdzi.
Co ja? Bo ty nie widziałeś, patrz teraz.
Mhm.
Ej, yo!
Ale listek się zrobił, dejum.
Mamy Sugar Apple, mam Moonmelony w ogóle jeszcze mam. Burbaloni Luliloli mam, stary. Moonmelony mamy, Ember Lily, co ja?
Bulbaloli luli.
Ale patrz na to, patrz na to.
Tak.
To jest róża. To jest róża.
Mhm.
Ja zostawiłem ogólnie mega...
Znaczy trzy róże.
Tak, są trzy róże i wszystko sobie dzisiaj sprawdzimy. Mamy też jeszcze jakieś beanstalki i tak dalej, więc na pewno zarobimy i zobaczymy, jakie tutaj będą kwoty.
Beans.
Ja myślę, że tutaj będzie rekord. Ja myślę, że liczę na pierwszą roślinę trylionową.
O. No nie wiem, nie, no nie jestem przekonany, że aż tak, no ale zobaczymy.
To by był... Ja myślę, że się uda. Zobaczymy. Mamy na razie na przykład Sugar Apple, który waży 42 kg. Jest Celestial Moonlit, Windstruck, Pollinated, Shocked, Wet, Honey Glazed, Gold. Fajny?
Mhm.
Fajny. Mamy jeszcze Elephant Ears, ale to zaraz.
Fajny, fajny.
Moon Meloni, to one po ile? 39 kg. To chyba taki git, co nie? One są git. 39 kg.
Mhm.
Dobra, Moon Melony sobie też dałem właśnie. Co jeszcze tutaj podniosłem? Moon Melon, tutaj... O, Parasol Flower też sobie rzuciłem. To Moon Melona sobie zostaje jednego jakiegoś, kurde, to i tak te efekty się nie różnią zbytnio.
Mhm.
Takie o 39 kg, git. Mamy Sugar Apple, tego mamy właśnie Parasol Flower, co nie?
Mhm.
Teraz bierzmy te Moon Melony do końca, bo one przeszkadzają bardziej niż tutaj. Parasolka, dobra, zobaczymy, czy ta parasolka będzie lepsza. Tutaj parasol, dobra, Moon Melon, Moon Melon, Moon Melon, Moon Melon, Moon Melon, Moon Melon. Teraz Parasol Flower, ile ty ważysz? 8 kilo, dobra, to ten jest większy urósł, to tego zostawiamy.
Mhm.
Sugar Apple już mam, ale myślę, że jakiś lepszy się trafi ten Sugar Apple, bo to jest dużo ich całkiem.
No róże musisz, róże trzeba.
Sugar, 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 sugar. Jeszcze jeden sugar bym chciał. Sugar, jeszcze jeden jest tutaj. Sugar. Dobra. I zobaczmy, kto jest największy po prostu.
Jeszcze jeden.
Ten waży 42, to pamiętaj. 37, 34, 35, 3. Dobra, on nie ma większego niż ten, ja poznaję.
Dobra, 42 najlepszy.
Najlepsiejszy. Przetestujemy sobie, bo tutaj może jakiś rainbow się... A nie, rainbow nie ma chyba, co? A ten ile? 36, dobra.
Mniej.
Ale ten ma efekty jakieś? No ma wszystkie, dobra, dobra, będzie git. Dobra, jeszcze mamy Parasol Flower, jeszcze jeden to zbiorę, bo to tylko będzie przeszkadzać. 4 kilo wywalone.
Mniejszy.
Mamy te róże. One będą pieprznięte lekko.
Mhm.
Coś czuję.
Ale zobaczmy, trzy róże zbierzmy.
Ta będzie.
Gdzie jest to?
Jeszcze jednej zabrałeś.
Rosy Delight, dobra.
No, ta tutaj będzie robiła.
Która ma najwięcej efektów? Ta ostatnia, co nie?
O, ta pierwsza jest najcięższa.
40, 44, tak. Dobra, zobaczmy. Weźmy sobie tą i tą jednocześnie, bo ona jest, jedna jest Windstruck, druga jest Twisted.
Mhm, bo różne efekty, no.
To sobie zobaczymy, czy coś daje jakoś bardzo.
Jeszcze Ember Lily widzę tutaj wyhodowaną.
No Ember Lily są dwie chyba, albo trzy?
A dwie.
Albo trzy nawet. Zobaczmy, jest taka. O, ta jest najlepsza, już widzę. Ale zbierzemy oczywiście wszystkie. Raz, dwa, trzy.
Mhm.
Mamy tutaj Celestial, Celestial, Celestial. Wszystkie mają. Ta jest jeszcze Burnt.
To chyba pierwsza ma najlepiej, bo największa waga.
Pollinated. No, waga właśnie.
Ja bym zostawił pierwszą i drugą, ja bym zostawił pierwszą i drugą.
Pierwsza i druga, no. Pierwsza i druga. I teraz nówka sztuka Elephant Ears, stary.
No.
Uszy słonia. I patrz na to, ile jest efektów na tym. Dużo, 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 dużo jest.
Dużo, dużo.
No co ty.
Ale ten największy top, ten największy top.
Tutaj patrz, patrz, to jest smutne. Tutaj siadło ładnie, a jaki malutki listek.
O.
No niestety, ale dobra, zobaczymy ten. Ile on waży?
Tylko ten. Tylko ten.
102 kilo!
102 kilo, damn.
Dej! <laughs>
Myślę, że to na końcu, myślę, że to na końcu, Mateuszku.
To będzie na końcu, oczywiście. Znajdziemy sobie jeszcze jednego, słuchaj. Tylko popatrzmy sobie. I ten waży 47.
Myślę, że one nie są już tyle.
Ja myślę, że będzie jeszcze jeden duży. 88.
O!
Też bym go zostawił. I tego zobaczmy, czekaj, jak to się nazywa? Elephant.
Ładny.
Elephant. To jeszcze podnieśmy sobie. Elefante. <laughs> Da, Elephant.
Elefante.
Jeszcze jeden. Tamtego małego nie podnoszę. Ale ile ten waży, mnie zastanawia.
Nie możesz, musisz na pasek.
O, ten. To weźmy. Dobra, czekaj. Elefant jest 80... 93, więc mamy większy.
93, no. Ale w ziemię poszedł, dlatego nie było widać.
Ale jestem, kurde, ciekawy tych rzeczy. No jeszcze jakieś... O, tutaj patrz, też ma dużo efektów.
No to dawaj.
Ale jeszcze trzeba jedną rzecz wziąć.
No to weź już do ekwipunku sobie.
Oczywiście, żeby było fair. Porównać ze starą roślinką. Jakąś dobrą, efektową. Mam jakąś? Mam, tutaj była. O, ta jest fajna. Celestial jeszcze jest.
Mała chyba jest.
Nie, jest taka mała. Beanstalk. Ile ty ważysz? A nie, nie, nie zobaczymy, ale zobaczymy po prostu cenę. Zaczniemy sobie od tego Beanstalka. Beanstalk to jest taki klasyczek. Beanstalk to jest klasyczek. To wiesz, jak to zobaczysz?
No mi się wydaje, że to nie będzie tyle, bo to małe jest, nie?
Ale stary, patrz na to! Patrz na to!
No tak, no to zaraz.
102 kilo, rekord. Dobra, zobaczmy najpierw Beanstalka, to jest klasyczek.
Pokaż.
Od Beanstalka zacznijmy. Jest warty?
Miliard?
O, co? Przecież jest gold.
O!
Jakim cudem?
No mały, mały.
No mały, dobra, nieważne.
Mały.
Zacznijmy sobie w takim razie od Parasol Flower.
Po kolei. Od pierwszego, po kolei leć. Po kolei leć, dawaj.
Nie, myślę, że... Myślisz? No ale to Sugar Apple już od razu?
Dawaj, normalnie, dwa.
Ja myślę, że to będzie drogie.
No od razu, dawaj.
No dobra, dobra, to żeby coś było.
Sugar Apple jeszcze jest z poprzedniego update'u.
Tak, Sugar Apple 42 kilo. Mamy tak, Celestial, Moonlit, Windstruck, Pollinated, Shocked, Wet, Honey Glazed i Gold. No przynajmniej 5 bilionów, proszę. I Zaczynamy 4,7.
Prawie!
Okej, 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 przeżyję.
Prawie, okej.
Zobaczmy dalej. Mamy Moon Meloni, Burbaloni, Moon Meloni. Mało efektów. 35 kilo.
Mhm.
To chyba taki klasyczek będzie. Miliard plus?
3 miliardy?
Miliard plus, dokładnie.
Miliard, okej.
I tego jestem bardzo ciekawy, bo one ogólnie są bardzo dużo warte podstawowo. Tak serio.
Ale pojedyncze są.
Tak, one są dlatego jednego zrobiłem.
Jednorazowe.
Jednego powiedziałem, że zrobię. Co mi szkodzi, co ja?
Mhm.
Tutaj może być albo petarda, albo wielki zawód.
No, zobaczymy.
Zobaczmy, co to będzie. No zawód, zawód.
A.
Liczyłem, że jakaś będzie turbo, turbo, burbaloni petarda, a jednak nie. Mamy za to... O, pff, dobra, to jest duże. Rosy Delight 44 kilo i Rosy Delight 40 kilo, ale więcej efektów. Zobaczmy. 44 kilo.
Mhm.
How much is this worth? 3,5 biliona!
Okej.
Dobra, mamy kolejny, to jest 40 kilo, ale więcej efektów i jest warta...
A tu druga podobna.
O, mniej, czyli rozmiar jest ważniejszy.
3. Mhm. No rozmiar ważny, ważny.
Dobra, teraz jestem ciekawy tego. Ember Lily, 55 i 46 kilo, ten ma więcej efektów, bo ma jeszcze burnt, a ten jest shocked w ogóle, on będzie mało warty, mi się zdaje przez to.
Mhm. Prawda?
Ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
I uwaga! 3,9, o kurde, to ten jest shocked, jeszcze jest burnt.
Okej.
No to to musi dupnąć.
Zobaczmy.
To musi dupnąć!
5?
4,8!
5, prawie.
Ładnie, ładnie, dobra. I teraz czas.
No i dwa najnowsze.
Z którego myślisz? Tego słabszego najpierw. Słabszego, słabszego.
No, słabszego, słabszego, mniej wagowego.
Słabszy już za przedsmak, da przedsmak. Dobra, jest Celestial, Windstruck, Pollinated, Wet, Honey Glazed i Gold. Czyli brakuje Shocked? Tak, nie jest Shocked. Ten też nie jest Shocked w ogóle.
Shock nie jest chyba, a nie, jest gold, sorry.
Dobra, zobaczmy. Ile ten najdroższa, najrzadsza roślina.
Z 10 miliardów musi być, przynajmniej.
Ja obstawiam, no szczerze, 30 miliardów bym mega zadowolony. Zobacz. 5! No dobra, dobra, mniej efektów jest, tak?
Uuuu.
Zobaczmy tego. 102 kilo, to ten musi być minimum 10 warty w takim razie.
A ile ten ma efektów?
102 kilo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
8 efektów, ten miał tylko 5.
Sześć.
No. Bam!
No.
I rekord mój!
10.
Mój rekord!
10 miliardów to twój rekord?
O, no, to jest mój rekord, co jedno.
Ja już nawet nie pamiętam, ile ja mam.
Dobra, Harvest Tool, dozbierajmy, bo tam jeszcze, wiesz, tutaj jeszcze są tutaj TT, zaraz zobaczymy, ile to wszystko. O, tutaj nie, po co ja to zebrałem? To chciałem.
Nie wiem.
To chciałem, dokładnie. Tutaj jest jeszcze ten elefant. Zobaczmy, ile taki normalny elefant, bo on nic nie waży, co nie?
No.
Ile ty ważysz? 13 kilo.
Taki przeciętniak.
I jeszcze tutaj jest jeden. Dobra, to jeszcze jednego też weźmy. Dobra, i ten waży ile?
Mhm.
13 kilo. Taki zwykły podstawowy, no. A Moonmelon jeszcze tutaj jakiś został.
Tak, tak.
Moon Maloni Boli Loli.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Były baloni luli loli. Zobaczmy, czy one są cokolwiek warte. Jak one były warte z miliard, to się nie opłaca w ogóle tego powiększać. Tylko szybko sobie robisz efekty, pyk, pyk.
No.
179. Dobra, a ten ma shocked. No to ten dostał szok, ten duży nie dostał, no. Ja pierdzielę, co nie?
300. No.
To jest peszek, co nie? To jest lekki peszek. Wiesz co? Ja sobie tego... Ten 102 był warty ile? On był 10, co nie? 10 miliardów warty.
10. 10 baniek.
Ja sobie go zostawię, to na pamiątkę będzie, na pamiątkę. To tego zostawię, jeszcze sprzedam. Zobaczmy, ile ze wszystkiego, oprócz oczywiście tego, dostajemy. No ja myślę, że chyba dobra farma jak na jeden dzień tak naprawdę. To jeden dzień tak naprawdę, no chyba dobrze, no.
No chyba nie najgorsza.
Tylko zobacz, Lightning Strike walnął i to aż się zużył i nie walnął w ten duży liść. Jak?
No bo on nie ma walnąć w liść, tylko ma walnąć w łodygę na przykład.
No to tak walnął, że kurde walnął w małego dostał, mały dostał. Widzisz, ten ma. To nie ten, ten chyba.
No tak.
Ten ma. No ale reszta nie miała.
No tak się zdarza.
No życie, życie. Dobra, zobaczmy, ile nam wzrośnie wartość. Oprócz tego jednego, czyli minus 10 miliardów, czyli sobie doliczmy te 10 miliardów. I mamy 104 miliardy! Stary! To te fasolki dużo dały też.
Nice.
Czyli tak szczerze, beanstalki dalej OP.
No. Dalej OP.
A zobaczmy taki randomowy, ty.
Dalej.
Harvest Tool. Mam jakieś takie, które stoją już w cholera wie ile czasu, co ja?
No.
Weźmy to, zróbmy. 1. 2. 3.
No na nich tam masz masę efektów ponakładane. Jeszcze jeden.
I 4. A nie, jeszcze 5.
A to jeszcze jeden.
Dobra. No i zobaczmy, ile to będzie warte. Takie losowe. Nie były powiększane, nie były powiększane.
Z 10? Z 10? 80, co?
Well, ej, już prawie pół tryliona. To już bogactwo w sumie. I mogę sobie w końcu, mogę sobie troszkę zwiększyć tej placement sloty i inventory sloty.
I mob instalki.
Czy chcę to robić?
Możesz. Zrób to.
Nie chcę tego <laughs> robić, bardzo nie chcę tego robić. Bo mi szkoda tych, ale na co innego wydać?
Na pet sloty zróbcie, a nie, kurde.
Pec, o, mądrego to aż miło posłuchać. Ogólnie powiem tak, no nie są OP te Elephant Earsy, ale mi się zdaje, że mogłem jeszcze dokoksić czekoladą i tak dalej, co ja?
Prawda.
Mogłem jeszcze dokoksić,
Mogłeś jeszcze poczekać 4 miesiące, aż na pewno zrobią się wszystkie możliwe efekty w grze.
ale podobno tak nie działa właśnie. Podobno czasami mniej efektów jest lepiej, tylko takie dobre te efekty. I właśnie nie wiem, jak to zrobić. Widzowie, napiszcie, jaki wy macie sposób, bo te Elephant Earsy, no one rosną duże, wywalone w kosmos, 100 coś kilo. Tylko napiszcie, jaki byście wy zrobili sposób, żeby, jakie efekty byście dali, żeby to poszło za trylion plus. Myślałem, się uda. Niestety się nie udało, ale w kolejnym na pewno się uda, kochany. Ja ci to mówię.
W kolejnym odniesiemy sukces.
W kolejnym odcinku bez sukcesu, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, łapeczka, komentarzyk, subik i widzimy się w kolejnym. Ela!